Czekaj, złożymy tak. Witam na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Jest dzisiaj czwartek. Czwartek nie za duży targ, jak każdy mówi. No dodaj mi, ja przymknę, tak? Czwartek nie za duży targ, bo ja też nie wiem, czy targ się odbędzie, ale na razie żadnej kartki nie ma. Także ja tu nie jestem, mówię, organizatorem, nie przewidzę, czy będzie targ, czy nie. Koledzy tu dojechali, jest tutaj kilkunaście chłopaków tutaj, co ma fajne gołębie, mają, widzę tutaj. I są fajne, kolega trapowy mi tutaj, te widzimy kłócki, co tutaj, masz parę czy jednego?
Który ten?
Ten łódzki, no, ten na białym ogonie.
To jeden samiec.
Samczyk, co taki samczyk?
2,5 dychy.
Dwie pół dyszki taki wiedeński, znaczy ten widymek łódzki, a ten wiedeński, bo to jest czarny wiedeński samczyk.
Czarny, ta, jest.
I widzę, że ładny kolor.
I tu jest wiedeński taki strokaty jak ci.
Srokaty też jest, ale ten samczyk czarny co on kosztuje?
Też samczyk.
Ten czarny co kosztuje?
Po 50 zł.
Ten czarny 50 zł?
Tak.
No to czemu powiedziałeś tak, kurde, zaraz przyjdę, zaraz ci powiem.
Co?
A, czekaj no, dobra. Ty!
Czarne to stówa para, a jeden to 5 dych.
5 dych ten czarny samiec. A te biały wiedeński po stówie mówisz masz, tak? Ten biały wiedeński kosztuje stówkę, tak?
A gdzie jest drugi czarny?
Jeden czarny, to jest sam jest ten czarny, tak?
A, jednego wziąłem, tak.
50 zł kosztuje, tak? 5 dych ten czarny, dobra.
Tak.
Te perłowe na białym ogonie po ile mamy?
Perłowe.
Tak, tu perłowy i tu samiec, tu samiec.
Para kosztuje 120 zł.
Para 120 zł cena wyjściowa. To serek, co tu masz ten serek?
Samica.
Ja zobaczę do serka później. Ile ten serek kosztuje?
Z białym ogonem 25 zł.
25 zł. Ta pasiaczka koroniata ile kosztuje? Ta pasiaczka?
To jest żałobnik.
A żołobnik, co ten żołobnik kosztuje?
Perłówka, samica, 6 dych.
Co kosztuje? 60 zł. O, to ten wiedeński stówę. A ten żałobny, ten jasny, co kosztuje ten koroniaty? Ten tutaj, o.
No, 2,5 dych.
Co on kosztuje ten żałobny? Dwie półdyszki ten koroniaty, co kosztuje tak samo? Te koroniate masz, o.
Po 2,5 dych.
Po dwie pół dychy. A ten wylocik? Ten tutaj, ściągowy.
Ten wylocik 3 dychy.
Trzy dyszki. Tanie są gołębie dzisiaj. Dobra. Tu mamy kolega czyta komentarze, jakby ktoś chciał kupić. Wszystkie w hurcie. Kolega, jak masz na imię?
Daniel.
Do kolegi Daniela piszemy, bo to kolega Daniel, proszę bardzo, jakie jaśniaczki są, bystraki, byszczaki, proszę bardzo. Białogony, same wyloty, wszystko po 15 zł, a on mówimy o cenach hurtowych. A to macie jeszcze wyszwanczyki siwe chyba, nie?
Tak, i dwa wyszwance siwe.
A te wyszwance samczyki też po 15, a to są, a samczyki czy jest?
Po 15. Samczyki, dwa samczyki.
Dwa samczyki też po 15 zł i te Budapeszty
Bo w Budapeszcie jak to tam, no to po 10.
Budapeszty same po dyszku. Także przy czwartku dzisiaj naprawdę, proszę bardzo, takie gołębie koledzy nawet przyjemne widzę dowieźli. Widać wszystko, że wszystko z lotu, nie tylko, że poznaczone. Widać, że z lotu ganiane. Wszystko, tak?
Wszystko ganiane.
Wszystko ganiane, pędzone, cena 15 zł. Kolega tu czyta komentarze pod filmem. Miłe gołębie są, proszę, białogonki to nie ma żadnego na ciemnym ogonie. I wyszwanczyki też. Wszystko cena hurtowych po 15 zł. Piszemy też w której minucie. Takie te tiplerek żółty, co on kosztuje?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki.
Samczyk.
Ten ciemny samczyk, tak? 20 zł. A ten ciemny tutaj?
To samiczka jest, dwie dyszki też.
Dwie dyszki. I tutaj te czaposze.
To jest para, 7 dyszek za parę.
Proszę zobaczyć, jakie czaposze. A po ile w latach mają? Czaposze to muszą mieć porówno w latach, czy nie?
No, powinny mieć, nie?
Powinny mieć też.
Samica ma 7 na 7, samiec 6 na 6.
Aha, no to też mają równo po 7. Fajne takie widzę są.
Z tego roku mają.
Ale winerki z tegoroczne. O, jeszcze pokażę tutaj. Tegoroczne to są z tego roku tutaj kolega Sylwek, tak?
Tak.
Sylwek. Tu kolega Sylwek ma fajne winerki, widzę. Te winerki to są w parach, czy to są z tego?
Parzyste pary, tak.
Parzyste parki. Proszę zobaczyć, jakie bieluteńkie. Końce tylko widzę, że tylko są, mają lekko końce, tuszyki, naprawdę bieluteńki. Po ile taka para?
8 dyszek się ceni.
8 dyszek się ceni, cena wyjściowa. Proszę bardzo, parki, dwie parki parzyste. Piszemy do kolegi Sylwka, kolega Sylwek czyta komentarze pod filmem, chyba że dzisiaj jeszcze pójdą. Naprawdę? Ja proszę zobaczyć, jak gołębie się prezentują. Klasa. Widać jakie byszczaczki. Zastanawiałem się tutaj. Tworzyłby klatkę, to by szybko poszły.
Budapesztami.
Nie potrzeba, panie Witku, powiedz, co ten koroniaty jest tutaj?
No. Jak?
Koroniata to jest samica? Czy samczyk, kawaler, co on koroniaty?
Samiec. Ale
I co on kosztuje?
co kosztuje?
No.
30 zł polski do zapłacenia.
Poszedł 30 zł do zapłacenia, pan Witek mówi, ale szyjka bielutka, a te jasne tutaj, te takie troszeczkę przeciągnięte, po ile?
Tak.
Nie dam po stówie, to nie żartuj tutaj po stówie, to po 50 zł, proszę bardzo, ale wszystkie wylociki.
Po 5 dych.
Nie no, dużo. 50 zł, a stówa to jest różnica i to cena wyjściowa. I to puszczane, ganione są, nie?
Tak.
Wszystko puszczone, pana Witka tu nagrywamy. Tu mam takie jaśniaczki, proszę zobaczyć.
Jaśniaczki, ta, z białymi ogonami i wyloty.
I wyloty, w jakiej cenie tu mamy?
Wyloty.
I widzę tak, po dwie dyszki.
Po dwie dychy. Po dwie dyszki.
A tutaj są wyszwance siwie?
Kurcie po 15. Para wyśwancy.
Proszę. Para wyszwance. W kurcie po 15 zł.
4 dychy.
Kolegi Darka 4 dyszki. Tutaj mamy, to jest parka parzysta tych pasiaków.
Ta, pasiaki na białych ogonach.
Poczekaj, bo bym Zbycha nagrał, Zbycha mi przychodzi. I po ile te pasiaczki na białych ogonach?
5 dych.
50 zł. Trzy razy Darek, po 15 zł to jasne.
Mówimy o cenach hurtowych. No kolega Darek ma tutaj 50 takich jasnych do sprzedania samych, ganianych.
Ja ganiany
I kolega Darek podaje namiar.
886 116 536.
I po ile tak te jasne?
Po 15 z domu.
Da. Po 15 zł 50 sztuk.
Białe ogony i wylot.
Białogony wylety kolega tu podpowiada, także dzwonimy tylko w odpowiednich godzinach.
Para wyszwancy.
Wyszwance to gładkie są czy koroniate?
Koroniaty.
Koroniate. Kolega podam namiar, tylko dzwonimy w odpowiednich godzinach. Po 15 zł 50 sztuk do sprzedania. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. Te siwe pocztowe po ile mamy tutaj?
Po dychu. Wszystkie obrączkowane.
Po dyszku mamy wszystkie obrączkowane. Po dyszku takie dzisiaj mamy siwe po 10 zł.
Ja nie
Panie Eugeniuszu, te motylki warszawskie co one kosztują?
500 zł.
500 zł, czy to jest cena wyjściowa?
Tak?
Cena wyjściowa, czyli cena uzgodnienia. No nie jest, to daj się nagrać. Trzeba to im nie dawać. 500 zł te widzimy. A te nyweczki, panie Eugeniuszu, te zapłacić, to już będzie ci płacić, tak?
400 zł. Zapłacić?
Tu już nie ma tutaj uzgodnienia ceny. <laughs> Nie no, musisz pan coś opuścić, nie ma tutaj. Przy 400 zł, 20 zł mi się opuszcza, bo się mówi, trzeba opuszczać z takich ceny, bo tutaj nie ma.
No to się opuści.
Przytrzymać mi tutaj, panie Eugeniuszu, bo chcę ich na czołku wziąć. Dobra, poczekamy chwilę. Nic nie ruszamy, tylko ja sobie muszę ustawić tutaj. 400 zł pana Eugeniusza tutaj nyweczki parka. Niech ona sobie chwilę tak nie ruszamy, bo to ładnie stoją. Tylko cena już do zapłacenia, tam dwie dyszki panu tutaj powiedziałem, że musi opuścić, jeżeli będzie chętny ktoś. Bo trzeba tutaj zawsze coś powiedzieć więcej, żeby się szykowało. Doświetlić ich trochę. Samiczkę delikatnie. Momencik, one są dobrze, dobrze są ładnie tutaj, tylko już teraz już będzie dobrze. Zbychu, będziesz na wizji, weź Zbychu przejdź no. Bo wiesz, na czołówce jest ładnie.
<laughs>
400 zł te nyweczki. Parka parzysta, tak, panie Eugeniuszu?
Tak?
Lężna?
100%, oczywiście, 100%.
Lęż oczywiście, pan Eugeniuszu tutaj. Do kolegi Gienka nagrywamy. Gienek, to jasne, to są w parze, czy nie?
To są młode z tego roku.
Mogę sobie говорить, są samczyki czy samiczki?
Samiec i samica.
Samica, samica, po ile one są?
Ale to chyba swój, nie?
Po ile one za sztukę te jasne? Po 150 zł mam namiar do kolegi Gienka mam, a to korniata, co to jest Gienek?
Samica.
I ona kosztuje? Ma słowa, 4 dyszki, a ten jeszcze, poczekaj, winerek. Dobra, a winerka to, o bacz, ale uciekłby. A ten winerek co to jest, bo ten winerek fajny jest.
Samica.
Samica, ona kosztuje? Stówkę. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Tak dzisiaj jest nie za duży, ale to się biznes kręci.
Dobra, takie potrzeby co on kosztuje, co to jest?
Dychę samiczka.
Dycha samiczkę, zapraszam do kolegi z całą dyszkę, nie całą dyszkę pstra, ładny kolor. Dzisiaj przy czwartku.
No bielusieńka, no.
Żołobniczka taka cena kosztuje?
No 5 dyszek się ceni. No ale jest ogonek jaśniutki.
5 dyszek cena wyjściowa, cena to jest do uzgodnienia też.
To jest jasne.
Jasny koroniaty, Wojtek, po ile ten jasny koroniaty kosztuje?
A po 15 to.
15, te jasne po ile tutaj? Jasne po ile?
To samo, no.
Po 15 zł dzisiaj przy czwartku można też coś kupić. I 15 zł.
Można, no.
Zapraszamy też czwartek, ale mówię, kto tam niedaleko jest, bo ja nie przewidzę, czy targ będzie, czy nie będzie. No jest i nie ma kartki, nic nie ma.
No smolne białe ogony, no.
Fajne białogonki widzę. Nie, taki dyszkę kosztuje, taki pstry. To samczyk czy samica jest?
Samiczka.
Samiczka. Fajna. Takiego białogony dzisiaj zakupiony, tak przy czwartku. I co on kosztował dużo? A 4 dyszki, proszę bardzo, takie przeciągnięte 4 dyszki. Zapraszamy do Radomia też czwartek, ale z daleka proszę nie przyjeżdżać, bo nie wiadomo co będzie. Ale dzisiaj przy czwartku też ludzie kupują. To widymki pana Eugeniusza 500 zł, cena wyjściowa jeszcze raz. A żarłoki nasypał im jedzenia i teraz one jedzą. I nyweczki 400 zł, cena do uzgodnienia. Ten perłowy na białym ogonie, co to on je, co to jest?
Samczyk.
I taki samczyk.
Stuwa.
Stówka, ale proszę zobaczyć, jaki bieluteńki, szyjka, bielutka, dzióbek tak samo. Bieluteńkie gołębie widać, bielutki naprawdę. A te jaśniaczki to co są? Samczyki, samiczki?
Para, po parze, dwie pary.
Dwie pary. To jest parka parzysta tych.
Tak.
Widzę, widać to właśnie na obrączkach. I ile taka parka?
120.
120 to jest cena wyjściowa, coś można utargować, nie?
Tak.
Jakby ktoś chciał takie gołębie, piszemy w komentarzach. Ojej, kurde. Piszemy w której minucie. Parka parzysta 220 zł. Tych jasnych. Ale proszę zobaczyć ten gołębie. On kosztuje stówkę, tak?
Tak.
Jak się gołąb prezentuje. Jaka sylwetka? Bieluteńki szyjka. Bieluteńki ogonek trochę się przybrudził, troszeczkę. Ale bieluteńki, normalnie, bieluteńki. Zobaczymy. Też kolega dowiózł parka parzysta 120 zł. Są wszystko wylociaki, proszę. To są tam iluletnie gołębie?
A same stroczna samica dwuletnia.
Dwuletnie. Czyli można powiedzieć, co to jest roczne i dwuletnie gołębie. 120 zł ceny wyjściowe mówimy my. I tu też te jaśniaczki parka parzysta. Cena wyjściowa 120 zł. I perłowy stówkę. Proszę zobaczyć jak na tego perłowego. No i jasne też, bo w ogóle jak one się zachowują w klatce, trzeba tak przy kupnie gołębi tak zwracać uwagę. Zachowanie gołębi, podstawa, sylwetka, jak gołąb się zachowuje. Wtedy nie